Jak tworzyć lepsze sceny? Dzisiejszy materiał jest skierowany do mistrzów gry, ale gracze również powinni wyciągnąć z niego coś dla siebie. Będę mówił o tym, jakie ja mam podejście do scen i jak ja je konstruuję na swoich sesjach i mam nadzieję, że dzięki temu również będziecie od tego momentu tworzyć lepsze sceny, a przynajmniej będziecie myśleć o nich może z innej perspektywy. Rozbiłem to sobie na pięć punktów, będzie do tego jeszcze przykład, więc zapraszam. Tak więc na początku, żebyśmy wszyscy byli na tej samej stronie, taki brzydki e, angielski zwrot, chciałbym powiedzieć, co ja rozumiem przez scenę. Sceną jest dla mnie sytuacja na sesji, w której zaczynamy jakiś etap opowieści i ze względu na to, jaki ten etap opowieści ma cel, w momencie, kiedy ten cel zostaje zrealizowany, scena się kończy. Tak więc w trakcie jednej sceny mogą się zmienić lokacje, mogą się zmienić B N I, ale cel sceny jest ten sam. Tak więc zróbmy lekki krok do tyłu. Będę mówił o pięciu rzeczach, czyli po pierwsze o tym, że scena powinna mieć swój cel. Drugie to jest to, że scena ma swoje otwarcie. Trzy, czyli to, że scena powinna być nakierowana na bohaterów graczy. Cztery, to jest trochę opcjonalne, czyli że scena powinna mieć stawkę. I pięć, scena powinna mieć zamknięcie. Scena powinna mieć swój cel, to znaczy, że my jako mistrz gry, rozpoczynając jakąś scenę albo prosząc graczy, żeby rozpoczęli jakąś scenę, musimy wiedzieć, co my chcemy tą sceną uzyskać. Ze względu na to ja sobie pogrupowałem te cele na cztery różne kategorie. Pierwsza kategoria to są sceny ekspozycje, czyli sceny, w których my jako mistrz gry chcemy dać graczom jakieś informacje, które będą im potrzebne. Może być to więc zarysowanie konfliktu, może być to przedstawienie jakiegoś bohatera niezależnego, może być to przedstawienie jakichś elementów plotu, które potem będą potrzebne graczom do tego, żeby fabuła poszła do przodu. To, co jest dla mnie bardzo ważne w tym punkcie, a czego nie lubię u niektórych mistrzów gry, to jest to, że bardzo często ta ekspozycja jest po prostu przedstawiana nam w formie monologu bohatera niezależnego. Ewentualnie jakąś przydługą sceną opisu, w której mistrz gry opisuje miasto, opisuje port, potem to, co się dzieje w porcie i dopiero po jakimś czasie pozwala graczom wejść w narrację. Dla mnie każda informacja, którą przekazujemy graczom, a przynajmniej prawie każda informacja, powinna być tak naprawdę pokazana, a nie powiedziana, ponieważ z mojej perspektywy to, co pokażemy i to, co gracze będą mogli odegrać, jest znacznie bardziej, jest dużo bardziej wartościowe niż to, co po prostu im powiemy. W kwestii przykładu wyobraźmy sobie więc scenę, w której bohaterowie wjeżdżają do miasta. To, co chcemy przekazać graczom jako informację, to ekspozycję, którą chcemy dać, to jest to, że miasto jest w bardzo złym stanie, jest tutaj bardzo dużo przestępczości, a książę ma wszystko w nosie i tak naprawdę nie interesują go jego poddani. I to, co ja bym na przykład zrobił, jeżeli chciałbym sprzedać taką informację moim graczom, to jest zaraz na wjeździe do miasta gracze zostaliby napastowani przez strażników miejskich. Mimo tego, że bohaterowie zapłacili myto na wejściu i tak naprawdę już w tej chwili Ich pobyt w mieście jest w pełni usankcjonowany, to za chwilę podchodzi do nich kilku typów hal- z halabardami w hełmach i mówi: dajcie nam pieniądze za to, że jesteście w tym mieście. Natomiast gorszym rozwiązaniem z mojej strony byłaby sytuacja, w której gracze wjeżdżając do miasta są świadkami sceny, w której kilku strażników miejskich próbuje wyłudzić pieniądze od jakiegoś biedaka. I chociaż w klasycznych konstrukcjach fabularnych, w klasycznych przygodach, które grałem bardzo dawno temu i widziałem wiele razy, to jest taki moment, w którym mistrz gry myśli sobie, to jest fajna scena, pokażę bohaterom, że tu jest, że tu się źle dzieje, że komuś dzieje się niesprawiedliwość i oni zareagują i wejdą w tą scenę. Tylko że jeżeli okaże się, że gracze nie chcą zareagować, nie chcą wejść w tą scenę, to tej sceny nie ma. Więc lepiej jest tą sceną ich trochę zaatakować. Oczywiście nie robimy tego, jeżeli tej informacji nie chcemy przekazać w tak agresywny sposób. Możemy zrobić inaczej, możemy zrobić trochę miętszej. Ale wszystko zależy od tego, jaki mamy cel tworząc scenę, a w tym przypadku naszym celem było stworzenie nieprzychylnego środowiska i pokazania, jak bardzo w tym mieście źle się dzieje. Drugim typem scen, które możemy wyróżnić, to są sceny budujące wiarygodność. I co ja przez to rozumiem? Dla mnie sceny budujące wiarygodność to są sceny, to są wszystkie sceny, w których my jako mistrz gry reagujemy na to, co zrobili bohaterowie. Jest to ta tak zwana brutalna reakcja świata albo niebrutalna reakcja świata, ale to wszystko, co sprawia, że nasz świat żyje. I tak więc kontynuując nasz przykład, bohaterowie zostali napadnięci przez strażników miejskich, strażnicy miejscy chcieli od nich pieniądze i gracze podjęli jakieś decyzje, żeby zapłacić, nie, za-, nie zapłacić, coś tam się wydarzyło. Tak więc my jako mistrz gry powinniśmy już wiedzieć, że gdzieś w przyszłości tej przygody może pojawić się scena budująca wiarygodność, w której ktoś znowu przyjdzie do naszych bohaterów i będzie chciał odpowiednio zareagować na to, co się wydarzyło w poprzedniej scenie. Jeżeli bohaterowie postanowili nie zapłacić i wejść w jakiś rodzaj przepychanki, ktoś został ranny i gracze uciekli, to oczywistym jest, że za jakiś czas będzie za nim jakiś list gończy, coś się będzie działo. Trzecia grupa, czyli sceny budujące relacje. Tutaj mam na myśli wszystkie te sceny, w których chcemy, żeby bohaterowie, a tak naprawdę gracze, zbudowali sobie konkretne relacje między sobą, ze światem albo z innymi bohaterami niezależnymi. Tak więc tutaj znajdują się te wszystkie sceny small talków, czyli graczy rozmawiających przy ognisku, w karczmie czy w jakimś innym miejscu. Dlaczego uważam, że należy to w ten sposób rozdzielić? Dlaczego sceny budujące relacje powinny być w jakiś sposób oddzielone i pokazane jako inny typ? Tutaj muszę powiedzieć o jednej cesze, którą mam jako mistrz gry i rzecz, na którą zwracam najwięcej uwagi. Jedną z rzeczy, o którą się staram dbać najbardziej, to jest tempo narracji. Bardzo często, zwłaszcza w jednostrzałach, kiedy mamy cztery pięć godzin na to, żeby rozegrać sesję, Takie rozmowy, takie budowanie relacji czasami zabiera strasznie dużo czasu. I z mojej perspektywy jako gracza i jako mistrza gry, character development, czy jak go nazwiemy, jest ważnym elementem. Natomiast ja też staram się znajdywać na ten character development odpowiednie miejsce w fabule. Kiedy bohaterowie powinni coś zrobić, to niech to robią. Pogadają w innym momencie. A z moimi graczami jest tak, że w momencie, kiedy sesja jest zbyt szybka i moje tempo jest zbyt szybkie, to oni sobie zawsze znajdą miejsce na roleplay i zasygnalizują mi to, że to jest ten moment, kiedy chcieliby o czymś porozmawiać. Kończąc tą dywagację, tak jak powiedziałem na samym początku, ale może nie wybrzmiało to wystarczająco dobrze. Sceny mogą być wywoływane przez mistrza gry, ale mogą być również wywoływane przez graczy. I właśnie dlatego, że są ważne sceny, ale bardzo często dla tempa sesji problematyczne, wyróżniam je jako inny typ scen, żeby móc znaleźć dla nich miejsce. W naszym przykładzie o trudnym mieście powinna znaleźć się więc scena, w której po tym, jak gracze zostali obrabowani przez strażników miejskich, będą mogli o tym w jakiś sposób porozmawiać. Może być to więc scena, w której gracze będą musieli wspólnie zdecydować, gdzie teraz będą spać, skoro właśnie stracili swoje pieniądze na to, żeby wynająć, wynająć miejsce w gospodzie. Tak więc damy graczom możliwość powiedzenia i pokazania to, jacy ich bohaterowie są. Może być ktoś pedantyczny, który nie będzie chciał spać w stodole, albo ktoś, kto będzie bardzo chciał pójść do doków, bo przecież tam na pewno będzie jakaś dobra impreza. Ostatnią grupą scen, o której będę mówił, to są sceny rozwijające bohaterów. W tym przypadku mam na myśli wszystkie te sceny, których zadaniem, których celem jest spowodowanie zmian w bohaterze. To, co warto zaznaczyć, to to, że te sceny wcale nie muszą być linearne, jeżeli chodzi o kwestię czasu akcji. Ponieważ w tym typie scen bardzo często umieszczam na przykład retrospekcje, w których chcę dobudować jakiś element bohatera, którego wcześniej go nie było. Dzięki temu rozwijam go, chociaż wydarzyło się to trochę wcześniej. No i oczywiście w tym typie scen znajdą się wszystkie te sceny, w których gracze mają swoimi bohaterami do podjęcia najtrudniejsze decyzje. Kontynuując przykład, możemy po tym, jak gracze już zdecydowali, że postanowią pójść spać do doków, zbudować scenę retrospekcji dla jednego z nich. I to może być pięciominutowa scena, w której przedstawimy bohaterowi wydarzenie z jego dzieciństwa, kiedy jako mały nygus, który był bezdomny, biegał po porcie i był świadkiem wydarzenia, które potem sprawiło, że musiał uciekać z miasta. Przyłapał grupę przemytników na przerzucaniu czegoś nielegalnego, potem chciał być dobry, więc poszedł z tym do świątyni i powiedział o tym kapłanom, a ci byli w zmowie ze, z tymi szmuglerami i teraz, tak jak powiedziałem wcześniej, musiał uciec.
Rozbuduje mu to postać, a przy okazji da nam to potem paliwo do kolejnych scen. Skończyliśmy ten największy tak naprawdę punkt pierwszy, czyli to, jakie sceny powinny mieć cel i to, że powinny mieć cel, więc przechodzimy do punktu drugiego, czyli do tego, że sceny powinny mieć otwarcie. Tutaj nie ma się co za bardzo rozwodzić. Otwarcia mogą być różne. Zazwyczaj będzie to jakiś rodzaj krótkiego opisu, ale możemy poprosić graczy, żeby to oni coś opisali. Wszystko zależy od tego, w jaki sposób gramy w naszej grupie. To, co jest bardzo ważne w otwarciu, to jest zarysowanie, gdzie w tej scenie znajdują się bohaterowie, żeby oni wiedzieli, co mogą zrobić, kiedy skończy się ten opis, czy kiedy któryś z graczy skończy coś opisywać. I tutaj płynnie przejdziemy do punktu trzeciego, bo nad poprzednim nie ma się co już rozwodzić. Scena powinna być skierowana w stronę bohaterów graczy. Tak jak powiedziałem w punkcie pierwszym, nasza scena z przykładu jest właśnie sceną skierowaną w stronę bohaterów graczy. Nie dość, że gracze są w centrum tej sceny, to jeszcze ona do nich wychodzi i zaczyna ich angażować. I z mojej perspektywy tak powinniśmy myśleć o każdej scenie. Nawet jeżeli ma być to scena ekspozycji, w której dwóch bohaterów niezależnych będzie spiskowało przeciwko temu księciu, którego nasi gracze mogą jeszcze poznać w tej przygodzie. I tutaj bohaterowie graczy powinni ich podsłuchiwać w sposób jakiś karkołomny, coś, co nie będzie dla nich łatwe, coś, gdzie będą może musieli wyko- wykonać jakiś test, na przykład któryś z nich wisi na linie pomiędzy dwoma budynkami, a tych dwóch B N-ów rozmawia na jakimś bazarze. Tak więc niech nie będą to sceny, w których gracze są słuchaczami, niech to będzie scena, w której gracze coś robią. Ponieważ jeżeli gracze nie robią niczego w scenie, to w gruncie rzeczy nie jest to scena, tylko taka cutscenka, która bar- dla bardzo wielu graczy będzie po prostu nudnym elementem na sesji, nieinteraktywnym. I to jest <laughs> między, między innymi ten powód, dla którego bardzo wielu ludzi uważa, że narracyjne R P G to są R P G, w których tylko mistrz gry coś robi. I teraz przejdziemy do punktu czwartego, czyli do tego, że scena powinna mieć stawkę i będę też mówił, dlaczego to jest trochę opcjonalne. O stawkach mówi już Skała. Chodzi oczywiście o sytuację, w której gracze będą musieli podjąć jakąś decyzję, która coś ich będzie kosztować, ale również coś mogą zyskać. Na przykład właśnie scenę rozmowę dwóch bohaterów. Kiedy tej stawki tam nie będzie, oni będą chcieli zbudować relacje między sobą i nie ma potrzeby wciskania mi jeszcze oprócz tego decyzji do podjęcia. Ale jak się nad tym dłużej zastanowimy, to zdamy sobie sprawę, że gdyby gracze musieli podjąć decyzję, dodatkowo jeszcze oprócz tego, że rozwijają swoich bohaterów albo budują ze sobą re-, budują ze sobą relacje, to ta scena może być lepsza. Natomiast nie zawsze jest to łatwe. Nie każdą scenę da się zbudować ze stawką, nie każdą scenę, nie w każdą scenę należy pchać tą stawkę na siłę. Czasem można po prostu zrobić coś lżejszego. No i czasami stawka wyjdzie z graczy. O co chodzi? Chodzi o to, że czasami nie musimy planować stawki, a po prostu będziemy jako mistrz gry Patrzeć, co się dzieje, co robią gracze, jakie podejmują decyzje i w pewnym momencie możemy zauważyć, że o, to działanie jest wystarczająco fajne, żeby włożyć w nie stawkę, albo po prostu gracze coś zrobią, co będzie tej stawki wymagało. I tutaj wracamy do naszego pierwszego przykładu ze strażnikami miejskimi. Gracze wjeżdżają do miasta, są napadnięci przez strażników i tutaj jest decyzja do podjęcia, jasna stawka, albo płacą, albo wchodzą w konflikt i wiadomo, co z tego wynika. I patrzymy dalej, kolejny element naszego przykładu, czyli podejmowanie decyzji przez naszych bohaterów, gdzie pójdą spać. Czy będą to stajnie, czy będą to doki. W każdym z tych miejsc może się coś wydarzyć. Doki będą tańsze, ale tam jest bardziej niebezpiecznie. Znów stawka, którą stawiamy przed bohaterami. W naszej scenie retrospekcji dla bohatera, który ma rozwijać jego postać, czyli scenę z jego dzieciństwa, również możemy włożyć stawkę. Niech będzie, niech nie będzie tam sam, niech w tych dokach jego dziecko będzie z jakimś swoim przyjacielem i w pewnym momencie ten przyjaciel się przewróci, on będzie musiał decydować, czy go tam zostawia, czy ucieka sam. No i punkt piąty, ostatni, również nie będę się nad nim rozwodził, bo jest tak samo oczywisty jak punkt drugi, czyli to, że scena powinna mieć zamknięcie. Czasami może być to zwykłe cięcie, stwierdzamy jako mistrz gry albo jako gracze, że okej, ta scena się kończy, nie ma co już jej kontynuować, wszystko co było do zagrania zostało zagrane, przejdźmy dalej. Albo jeżeli mamy jakąś ważniejszą scenę, w której rozstrzygały się losy któregoś z bohaterów albo któregoś z bohaterów niezależnych, fajnie jest tą scenę w jakiś sposób zamknąć, jakoś ją skonkludować. Czasem wyjdzie to płynnie, czasem trzeba się nagimnastykować jakimś opisem z nosa, <laughs> natomiast warto jest to zrobić, żeby jeżeli już budujemy sesję opartą o sceny, to żeby to było widoczne, żebyśmy mieli klamrę kompozycyjną. I teraz dlaczego o tym mówiłem i dlaczego uważam, że takie podejście jest fajne i co można z niego wyciągnąć? Ja jako gracz bardzo często na sesjach spotykam się ze scenami, który, z którymi nie wiem, co zrobić, nie wiem, po co one się dzieją na tej sesji. Na przykład idziemy sobie przez miasto i nagle z zaułka wypadają bandyci, którzy postanawiają nas obrabować, musimy z nimi walczyć, bijemy się z nimi, pokonujemy, oni uciekają, koniec sceny. Ja takie sceny walki nazywam przerywnikiem muzycznym. Okej, teoretycznie była tam jakaś stawka do podjęcia, ale jaki to miało cel? Czy to miało przedstawić to miasto, czy nie miało? Bardzo często takie sceny pojawiają się po prostu znikąd, ponieważ mistrz gry potrzebuje zmarnować trochę czasu sesji. A gdyby wśród tych bandytów był jakiś charakterystyczny N P C, z którym my się potem spotkamy, który będzie ważny dla fabuły, który będzie hersztem tych bandytów, z którym my sobie zbudujemy jakąś relację w trakcie tej walki, ponieważ on będzie chciał kogoś porwać, albo my wiemy, że kogoś właśnie porwał. O ile to by było fajniejsze. Albo właśnie wspomniane przeze mnie wcześniej sceny small talków. Bardzo często pojawiają się na sesji takie sceny, kiedy gracze po długim dniu podróży siadają przy ognisku i mistrz gry ma nadzieję, że w tej chwili będzie jakiś roleplay, gracze będą ze sobą rozmawiać, tylko że gracze nie bardzo wiedzą, o czym rozmawiać, bo nie bardzo mają powód do rozmowy.
Ale gdyby tą scenę rozpocząć podchodzącym pod to ognisko wilkiem, albo właśnie włóczęgą, który nagle postanowił, że położy się gdzieś niedaleko, ale mówi: nie, nie, zawracajcie sobie mną głowy. O ile ta scena mogła być fajniejsza i dać graczom jakiś powód do dyskusji, czy jakikolwiek powód do interakcji. Albo właśnie dać graczom taką scenę rozmowy zaraz po tym, jak wydarzyło się coś ważnego. Właśnie po tym, jak wydarzyło się coś ważnego, żeby oni mogli to przedyskutować. Żeby to nie było tak, że była jakaś kluczowa decyzja, trzeba było pomóc albo pozwolić któremuś z N P C-ów się poświęcić. Straciliśmy właśnie przyjaciela drużyny i teraz od razu fabuła gna dalej i nie mieliśmy czasu się nad tym zastanowić. Nie, to jest właśnie miejsce na small talk. To jest właśnie miejsce, gdzie możemy dać graczom chwilę, żeby to przedyskutowali, poczuli tak naprawdę cokolwiek, co dzieje się w ich bohaterach. I to, o czym mówię, takie podejście do scen może pozwolić Wam trochę inaczej, trochę inaczej spojrzeć na sesje, które gracie. I nie mówię, żebyście od razu wybaczali swojemu mistrzowi gry bezmyślny railroad, ale czasem właśnie myślenie o scenach i budowanie scenariusza scenami sprawia, że ten railroad nie ma tak naprawdę znaczenia. I nie ma takiego myślenia, co moi gracze zrobią w tej scenie. Jeżeli będziemy grali myśląc o tym, jakie sceny mają znaczenie, jaki mają cel, to się może nie pojawić. I budując wiarygodność, myśląc o tym, że bohaterowie muszą budować między sobą relacje, dając graczom informacje w ekspozycji, jesteśmy w stanie bardzo płynnie budować wartką narrację, w której jedne rzeczy wynikają z drugich i sesja toczy się płynniej. I tym płonnym marzeniem chciałbym skończyć to nagranie. Nie zapomnijcie nas zasubskrybować, rzućcie nam lajka, mówcie o nas na Facebooku, piszcie do nas na YouTubie i na Facebooku również, a ja Was zapraszam na kolejnego erpegowego Jaka już za tydzień. Co robisz? Wojtku, będzie mi się morda świecić, już mnie nie pudruj, bo ja się pocę po prostu.
Wiem, ale to kurczę, to będzie się nie, mniej świeciło nos.
To nie jest prawda. Jakby tego pudru jest po prostu za mało. Ja, jakby, ja wytarłem nos, żeby mi się nie świecił na czerwono jak pijakowi i jest okej.
Nos ci się nie świeci.
No mówię właśnie.
Nos ci się nie świeci.
Ale czoło będzie mi się i tak świecić, bo jest wielkie i się poci. Dobrze, już, kończmy, Wojtku, bo ja chcę jechać dalej z koksem.